Janet Ward Black jest właścicielką firmy prawniczej w Greensboro w Północnej Karolinie.
Janet Ward Black owns a law firm in Greensboro, North Carolina. Her team specializes in civil litigation, helping clients navigate some of the most difficult times in their lives.
Jej zespół specjalizuje się w procesach cywilnych, pomagając klientom przejść przez najtrudniejsze chwile w ich życiu.
Justice is God's idea, so we help people seek justice when they're not able to do it for themselves.
Sprawiedliwość jest pomysłem Boga. Pomagamy dochodzić sprawiedliwości tym, którzy nie są w stanie tego sami robić.
Her firm has also been making a difference around the world through giving.
Ponadto jej firma przynosi zmiany na całym świecie. Przez dawanie. Janet Ward wiernie dawała dziesięcinę, ale coś nowego przyszło jej do głowy około Bożego Narodzenia roku 2012.
Already a faithful tither, Janet Ward says the idea came to her after Christmas 2012.
I felt like the Lord was telling us if we started tithing on the law firm's gross revenue, I would in fact be tithing for all of our 30 employees.
Poczułam, że Pan mówi do nas, byśmy zaczęli dawać dziesięcinę z przychodu brutto firmy prawniczej, a potraktuję to jako dziesięcinę od każdego z naszych 30 pracowników.
But at the time, the firm was only a few years old and barely breaking even.
W tamtym czasie firma działała zaledwie od paru lat i ledwie wiązała koniec z końcem.
It was mathematically impossible, so there were tremendous risks involved for our business to do this.
Matematycznie to było niemożliwe. Robienie tego wiązało się z ogromnym ryzykiem dla naszego biznesu. Wiedziałam jednak, że musimy to zrobić, jeżeli Bóg tego od nas oczekuje.
So I knew that God would have to do it if that's what he wanted us to do.
Pierwszą osobą, której o tym powiedziała, była prezes zarządu, Rhonda Holloway.
The first person she told was her executive director, Rhonda Holloway.
Powiedziałam, czy chcesz mi powiedzieć, że mamy dać dziesięcinę, zanim wydamy choćby dolara z naszego przychodu na coś innego?
And I said, you mean gross revenue as in before we do anything with a dollar, we're going to give away a dime? She said, that's exactly what I mean.
Odpowiedziała, dokładnie to mam na myśli.
So I was, stoic as I could be and nodded my head.
Na tyle, na ile mogłam, zachowałam stoicki spokój i pokiwałam głową. Ale tamtego wieczoru powiedziałam mężowi, Janet Ward oszalała.
I went home that night and I told my husband, Janet Ward has lost her mind.
Myślałam gorączkowo o tym, jak wytłumaczę to pracownikom.
All the things run through your mind. How am I going to explain this to the employees?
Jak to zrobimy?
How are we going to do that?
Ale Rhonda, która również jest chrześcijanką, była gotowa spróbować.
But Rhonda, who's also a Christian, was willing to give it a try.
Szczerze mówiąc, nie miałam pojęcia, skąd przyjdą pieniądze, ale zdecydowałam się to zrobić.
I honestly did not know where the money was going to come from, but I was committed to doing it.
Stworzyły komitet, który miał decydować o tym, gdzie przekażą 10%.
So they formed a committee that would decide where that 10% would go.
Spojrzałyśmy na 25 rozdział Mateusza, gdzie jest mowa o głodnych, spragnionych, nagich, obcych, więźniach, chorych.
We looked to Matthew 25 about hungry, thirsty, jailed, strangers, naked, sick. And we said, why don't we use those as parameters?
Pomyślałyśmy, może by tak użyć tego jako parametrów.
As the firm's office manager and bookkeeper, Wendy Campbell says she knew it would be tough to give away 10% of their revenue and still meet all of their overhead and payroll.
Kierowniczka sekretariatu i zarazem księgowa Wendy Campbell mówi, że wiedziała, że będzie ciężko oddać 10% przychodu, pokrywając zarazem koszty stałe i wypłaty. W księgach, w bilansie, w rachunku zysków i strat nie wyglądało to źle.
Seeing the numbers and the balance statements and the income statements, I didn't think it was a bad idea, but I didn't necessarily know how we were going to pull it off.
Nie uważałam tego za zły pomysł, ale niekoniecznie wiedziałam, jak to udźwigniemy. Ale miesiąc za miesiącem udźwignęli.
But month after month, they did.
Około czwartego miesiąca od początku zdałam sobie sprawę, że bez względu na to, jaki mieliśmy stan konta, zawsze nam wystarczało.
Around month 4, I realized no matter what we had in the bank account, enough was always there. We had not suffered at all, and we actually had reported a profit every single one of those months.
W ogóle przez to nie ucierpieliśmy. Co więcej, wykazaliśmy zysk w każdym z tych miesięcy. Sprawy dosłownie spadały nam nie wiadomo skąd.
Cases were just kind of falling into our laps, settlements that we weren't expecting to get that were much larger than we were expecting to get.
Ugody w sprawach, w których nie spodziewaliśmy się ich zawrzeć, znacznie korzystniejsze niż to, czego się spodziewaliśmy, to nie były nasze kalkulacje, lecz zdecydowanie była to Boża matematyka.
This was not our math. This was definitely God's math, because I was writing checks that I shouldn't have been able to write.
Wypisywałam czeki, których nie powinnam była być w stanie wypisać. Bóg nie tylko pozwolił nam oddać 10%, ale też dać największe premie w historii firmy prawniczej.
Not only did he allow us to tithe 10%, but he allowed us to give the biggest bonuses we've ever given in the history of the law firm.
To sprawiło, że poczuliśmy, że robimy naprawdę to, co powinniśmy.
It really made us feel like we were doing what we were supposed to do. And that's really kind of been the story the entire time Since then.
I to jest historia, która właściwie trwa od tamtego czasu. Od roku 2013 niewielka firma prawnicza z Północnej Karoliny przekazała darowizny ponad 160 organizacjom i pomogła zmienić kierunek życia niezliczonej liczby ludzi.
Since 2013, this small North Carolina law firm has given to over 160 organizations and helped change the course of countless lives.
We have built churches in India and Vietnam, orphanages in Rwanda and Burundi.
Wybudowaliśmy kościoły w Indiach i w Wietnamie, sierocińce w Rwandzie oraz Burundi.
We have worked with food pantries, addiction programs, homeless shelters.
Współpracujemy z bankami żywności, programami dla uzależnionych i schroniskami dla bezdomnych.
We do a lot of work with organizations that are spreading the gospel, translating the Bible so that no language is left without the word.
Podejmujemy wiele wspólnych działań z organizacjami krzewiącymi Ewangelię, tłumacząc Biblię, aby była ona dostępna w każdym języku. Ronda mówi, że jej ulubioną częścią pracy jest powiadamianie organizacji wybranych do otrzymania darowizny.
Rhonda says her favorite part is delivering the news to those organizations selected to receive a donation.
<laughs>
Ich reakcja jest czymś, czego nie ogląda się codziennie.
Their reaction is just something that you don't get to see.
Jakie mam szczęście, że mogę to robić, że mogę w tym uczestniczyć.
How lucky am I to be a part of being able to do this?
Gdy to zaczęliśmy, myśleliśmy, że będziemy coś robić dla innych.
We thought when we started this that we would be doing things for other people, but we're the ones that are blessed by it.
Ale to my sami jesteśmy tymi, którzy są przez to błogosławieni.
It just makes you feel like everything you've done, every prayer you've sent up, every case you've worked, every time you pull into the parking lot, it made a difference.
To daje ci uczucie, że wszystko, co robisz, każda modlitwa, jaką zanosisz, każda sprawa, nad którą pracujesz, każdy dzień, gdy przyjeżdżasz do pracy i parkujesz, sprawia różnicę, zmienia życie.
It changed a life.
Dla mnie to właśnie mówi o miłości Jezusa.
That to me is just speaks the love of Jesus.
Minęło ponad 7 lat, odkąd raczkująca firma zrobiła krok w kierunku niemożliwego, dając z posłuszeństwa i serca chętnego, by pomagać innym.
It's been over 7 years since the fledgling firm took a step into the impossible, giving out of obedience and a heart to help others.
Błogosławieństwo, jakie na nas spłynęło, jest znacznie większe niż czeki, które wypisaliśmy.
The blessings on us have been far greater than the checks that I've written.
Jest taki werset, który mówi: wypróbujcie mnie w tym.
There's a verse that says, test me in this.
Sam Bóg jeden jedyny raz mówi: wypróbujcie mnie.
And this is God the one time saying, test me. I will protect your 90% if you give me 10%.
Ochronię wasze 90%, jeśli dacie mi 10. Szczerze mówiąc, wolimy sytuację, gdy Bóg chroni nasze 90%, niż taką, gdzie sami musielibyśmy chronić nasze 100%.
Frankly, we'd much rather have God protecting our 90% than us trying to protect our 100%.
Nie musimy się martwić o kolejny miesiąc czy rok.
And we don't have to worry about next month, next year. We don't even really have to worry about tomorrow.
Nie musimy się nawet martwić o jutro.
We just have to take that step and trust that He's walking with us today.
Musimy tylko zrobić krok i zaufać, że On idzie dzisiaj z nami.